Cześć, nazywam się Michał Kędzierski, jestem psychologiem dziecięcym i witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. To już drugi odcinek serii, w której pokazuję Ci, jak nauczyć dziecko budowania przyjaźni i rozwijania kompetencji społecznych, krok po kroku. Wszystko, o czym tutaj mówię, opieram na badaniach naukowych i wieloletniej pracy z dziećmi i rodzinami w Polsce oraz za granicą. Dobra, zaczynajmy. Punkt pierwszy. Zostań trenerem emocji swojego dziecka. Każde dziecko, tak jak każdy dorosły, doświadcza trudnych emocji, złości, smutku, frustracji, zazdrości. Jest impulsywne. I nie, to nie są jakieś przeszkody, które tutaj uniemożliwiają przyjaźń. No, pod warunkiem oczywiście, że umiemy je rozpoznać i sobie z nimi radzić. I właśnie dlatego jednym z najważniejszych zadań rodzica jest nauczenie dziecka regulowania tych emocji. Nie chodzi tutaj o tłumienie ich, tylko o mądre zarządzanie, tak by nie przejmowały kontroli nad zachowaniem. No bo badania naukowe tutaj bardzo wyraźnie pokazują, że te dzieciaki, których rodzice rozmawiają z nimi o emocjach w sposób wspierający i spokojny, no z czasem rozwijają dużo lepsze umiejętności samoregulacji. Na przykład w badaniu Blaira i współpracowników z dwa tysiące trzynastego roku dzieci, które dorastały z rodzicami potrafiącymi spokojnie i konstruktywnie rozmawiać właśnie o tych trudnych uczuciach czy emocjach, no w kolejnych latach radziły sobie znacznie lepiej w relacjach z rówieśnikami. No a z kolei dzieci, których emocje były bagatelizowane, no bo one słyszały ciągle nie przesadzaj, nie wygłupiaj się, no albo były po prostu karane emocjonalnie. Nie masz prawa się na mnie złościć, że nie zdążyłem na twoje przedstawienie. No to miały dużo większe po prostu trudności z tą samoregulacją. No a to oczywiście przekładało się na problemy społeczne, no między innymi w kontaktach z rówieśnikami. I dlatego właśnie, gdy twoje dziecko jest smutne, rozżalone, zdenerwowane, nie uciekaj od tych emocji. Zatrzymaj się, spróbuj je nazwać. Pokaż dziecku, że to, co czuje, jest okej, no ale są sposoby, by sobie z tym radzić. I właśnie w takich momentach buduje się emocjonalna dojrzałość, która jest później fundamentem każdej dobrej relacji. Tylko uwaga, i to jest bardzo ważne, bo tutaj łatwo wpaść w pułapkę. Bo patrz, to o czym teraz mówię, łatwo jest pomylić z uleganiem emocjom dziecka. Z takim podejściem, w którym to dziecko, no, nie radząc sobie swoimi uczuciami, zaczyna sterować całym domem, dominować, rozsadzać rutynę, no a rodzic zamiast wychowywać, tylko się frustruje i gasi pożary na zmianę. I tutaj musisz być bardzo uważny. Czym innym jest uczenie dziecka regulacji emocji, czyli tłumaczenie, co ono czuje, skąd się to wzięło, jak można sobie z tym poradzić. Możesz mu tutaj na przykład pokazać jakieś techniki oddechowe, relaksacyjne, wspierać je w nazywaniu emocji, Wzmacnia cię po prostu. Zobacz, poradziłeś sobie, to minęło. Ale czymś zupełnie innym jest próba rozmowy z dzieckiem, które dajmy na to w danym momencie histeryzuje, rzuca się na podłogę, próbuje coś wymusić, no zachowuje się w sposób agresywny albo po prostu skandaliczny. Nie bójmy się tak tego nazywać. No wtedy twoją rolą nie jest przytulanie, tłumaczenie, próba rozwiązania problemu od razu czy rozmowa, tylko postawienie granicy, ignorowanie takiego zachowania, no które nie powinno przynosić efektu dziecku, no albo wyciąganie konsekwencji, właśnie żeby je nauczyć, wychować. Dziecko musi zobaczyć, że taka forma ekspresji nic mu nie daje, że to nie jest skuteczna metoda, by coś osiągnąć. No łatwo po prostu wpaść w taki schemat, w którym ty tłumaczysz coś dziecku w momencie, kiedy no ono jest zalane tymi emocjami i nic do niego wtedy nie dociera. A to naprawdę nie jest moment na taką analizę i rozmowy, to jest czas, żeby tak jakby pozwolić tej emocji wybrzmieć. Bo dziecko musi się nauczyć, że emocja nie jest problemem, który ktoś z zewnątrz ma natychmiast załatwić czy zabrać. To, co naprawdę działa, to nauczenie dziecka, że potrafi samo przez nią przejść, z twoim spokojnym, ale wyraźnym wsparciem obok. O ile jego zachowanie oczywiście to jest odpowiednie. To są bardzo subtelne różnice, które zmieniają wszystko. I prawda jest taka, że, no powiem to wprost, dziewięćdziesiąt siedem procent rodziców robi to źle. Nie z braku miłości, tylko z braku wiedzy. Mimo najlepszych intencji szkodzą swojemu dziecku emocjonalnie. Jeśli chcesz się naprawdę nauczyć tego rozróżniania i zbudować w swoim domu emocjonalną siłę, dojrzałość, stabilność, no to ja mogę Ci w tym osobiście pomóc. Zapraszam Cię do współpracy ze mną w ramach Akademii Wychowania. Tam znajdziesz całą wiedzę, którą ja zebrałem przez ponad jedenaście lat praktycznej pracy z dziećmi i ich rodzinami na miejscu, w ich własnych domach. I masz to podane w konkretnej, praktycznej pigułce, mógłbym powiedzieć. Do tego masz też możliwość regularnych konsultacji telefonicznych ze mną, podczas których wspólnie rozwiążemy konkretne sytuacje wychowawcze. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat współpracy ze mną, kliknij w link pod tym filmem. Znajdziesz go w opisie albo w pierwszym przypiętym komentarzu, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dobra, drugi punkt. Ucz dziecko wyrozumiałości i wybaczania. Umiejętność wybaczania nie przychodzi dzieciom automatycznie. Niektóre są z natury bardziej otwarte i empatyczne, inne z kolei mają tendencję do noszenia urazy, doszukiwania się złych intencji, czasem nawet chęci rewanżu. Czasem wystarczy jedno nieporozumienie, żeby no, dziecko uznało kogoś za jakiegoś śmiertelnego wroga i zamknęło się całkowicie na dalszą relację z tą osobą. Jeśli ty widzisz, że twoje dziecko łatwo się obraża, że długo rozpamiętuje krzywdy, interpretuje zachowanie innych jako złośliwe, no to jest sygnał, że warto mu pomóc, inaczej spojrzeć na tą sytuację. I możesz to zrobić poprzez bardzo konkretne pytania.
A może on zrobił to przypadkiem? Może to dziecko było zmęczone, może się wcześniej z czymś denerwowało. Może to nie miało nic wspólnego z tobą, tylko po prostu no, Zosia miała gorszy dzień. Tego typu rozmowy nie tylko pomagają dziecku zrozumieć perspektywę kogoś innego, ale też zmniejszają jego skłonność do negatywnych interpretacji. I znowu badania, na przykład Van Dijka i współpracowników z dwa tysiące dziewiętnastego pokazują, że kiedy dorośli uczą dzieci rozważać alternatywne wyjaśnienia zachowań innych ludzi, no to te dzieci częściej dają szansę i wykazują generalnie większą wyrozumiałość. Ale znowu trzeba tu zachować równowagę. Bo są też dzieci, które przebaczają zbyt łatwo, mimo że są ciągle ranione czy wykorzystywane w relacjach. I znowu zamiast postawić granice, one mogą obwiniać siebie, tłumaczyć innych, trwać w znajomościach, które są dla nich szkodliwe. I takie dzieci też potrzebują twojego wsparcia, no ale innego. Trzeba po prostu to dostosować. One muszą się nauczyć, że bycie dobrym nie oznacza zgody na bycie ranionym czy pozwalanie, by ktoś wszedł nam na głowę. I dlatego kluczowe jest, żebyś ty jako rodzic obserwował, czego potrzebuje konkretne dziecko w konkretnej sytuacji. Nie chodzi o sztywne zasady, tylko umiejętność dobrania odpowiedniego rodzaju wsparcia. Takiego, które naprawdę pomoże dziecku budować zdrowe, trwałe, wartościowe relacje z innymi. Lecimy dalej. Punkt trzeci. Naucz dziecko podstaw prowadzenia rozmowy. I teraz tak, jeśli chcesz, żeby twoje dziecko miało przyjaciół, a pewnie chcesz, tylko musi chcieć się zaprzyjaźnić, ale też wiedzieć, jak to zrobić, jak zacząć taką rozmowę, jak w ogóle podejść i zagadać. No dla wielu dzieci to jest potężna bariera. No one nie potrafią się przedstawić, nie wiedzą, co powiedzieć, jak zareagować, gdy ktoś im coś tam odpowie. No ale przecież to rozmowa jest jednak podstawą czy fundamentem budowania jakiejś relacji. I teraz znowu, umiejętność słuchania, zadawania pytań, dzielenia się czymś od siebie. No to znowu jest coś, co należy dziecku przekazać w domu. I na przykład badania Friedmana i współpracowników z dwa tysiące trzynastego pokazują, że dzieciaki, które mają właśnie taką okazję do regularnych, spokojnych rozmów z dorosłymi, no rozwijają po prostu lepsze kompetencje komunikacyjne. A to znowu bezpośrednio przekłada się na łatwość w nawiązywaniu relacji z rówieśnikami. No i znowu, jak to zrobić w praktyce? Przede wszystkim ty bądź wzorem. Rozmawiaj z dzieckiem w sposób życzliwy, uważny, zaangażowany. Nie na odwal, nie żeby odklepać. Nie tylko mów, ale słuchaj. Zwracaj uwagę na kontakt wzrokowy, ton głosu, rób pauzy. I z czasem dziecko zacznie to naśladować. No i po drugie, ucz aktywnego słuchania. No to oznacza, że kiedy ktoś coś mówi, dziecko patrzy na rozmówcę, nie przerywa, reaguje mimiką, gestem A na koniec od-, odpowiada w jakiś sposób, który pokazuje, że naprawdę słuchało. I takie zachowanie można wyćwiczyć. Na przykład w domowych rozmowach, wspólnych grach, zabawach. Na przykład psycholodzy Fred i Frankel albo Robert Myatt zwracają tutaj uwagę, że dzieciom bardzo pomagają konkretne wskazówki. Jeśli zaczynasz rozmowę, opowiedz coś o sobie i zapytaj drugą osobę o jej zainteresowania. Nie zamieniaj się w przesłuchującego. Nie, nie tylko pytaj, ale też dziel się czymś od siebie. Nie dominuj rozmowy. Odpowiedz, co masz do powiedzenia, a potem daj drugiej osobie szansę, żeby no też coś opowiedziała, czy odpowiedziała. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie zapraszam Cię na darmowy webinar, który będzie takim wielkim podsumowaniem całej tej trzyodcinkowej serii. Jego tytuł no Naucz dziecko zawierania przyjaźni i uczyń z niego gwiazdę społeczną, nawet jeśli nie jesteś psychologiem. I podczas tego spotkania ja pokażę Ci krok po kroku, jak rozwijać kompetencje społeczne dziecka, jak mu pomagać w nawiązywaniu relacji, utrzymaniu tych relacji, niezależnie od, od jego temperamentu, dajmy na to. To są pewne uniwersalne umiejętności. I żeby wziąć udział w tym szkoleniu, kliknij teraz w link w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu. I zrób to teraz, no bo liczba miejsc na to szkolenie jest ograniczona. No a nie chcę, żeby po prostu ten ekstra temat przeszedł Ci koło nosa. Jeśli jeszcze nie widziałeś albo nie widziałaś pierwszego odcinka tej serii, no to za chwilę tutaj Ci się wyświetli, wyświetli link, żeby to po prostu nadrobić, a też link będzie pod spodem w opisie. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam Cię, do zobaczenia, cześć!